Siemano, jesteśmy już po starciu Korony Kielce z L K S-em Łódź, czyli po meczu, który no, był bardzo ważny w kontekście utrzymania w Ekstraklasie. Wydaje się, że L K S, no jeżeli chciał zachować chociaż jeszcze większe szanse na utrzymanie, to musiał Koronę dziś w Kielcach pokonać i to już wam zdradzę. L K S-owi się to nie udało i nie udało się nawet zdobyć punktu. Korona wygrała to spotkanie dwa do jednego, a rozpoczęło się od bramki Hofmeistera. To był jego pierwszy gol w historii jego występów w Ekstraklasie. No zawodnik w zasadzie to, co zrobił, to no musiał to wykorzystać, ponieważ to była sytuacja, w której naprawdę wielki błąd popełnił Dawid Arndt. No mimo tego, że rozegrał całkiem niezłe spotkanie, to dzisiaj no na pewno nie błysnął podczas właśnie tej sytuacji, w której padł pierwszy gol, ponieważ no zawalił, wyszedł za piłką, nie trafił w nią w ogóle, chciał piąstkować, nie udało mu się to, no i właśnie tam znalazł się Hofmeister, wpadł Arndt na Dalmau, czyli też na zawodnika Korony, w ogóle bardzo dziwna sytuacja, polecam oczywiście sobie to obejrzeć. Hofmeister główką wykończył jeden do zera dla Korony, a L K S na pewno jest zawodników, których można wyróżnić, to na pewno Kai Tejan. Tak jak komentatorzy tego meczu mówili, to taki zawodnik trochę podwórkowy, ale jednak ma coś w sobie, że potrafi błysnąć i już nawet błysnął pod koniec pierwszej połowy, wtedy właśnie L K S wyrównał stan meczu na jeden do jednego, ale ta końcówka była strasznie rwana. Ten mecz był taki bardzo dziwny, było dużo walki, takiej przebitki, dosłownie po jednym kontakcie, po dwóch kontaktach piłka od razu przechodziła na rzecz przeciwnego zespołu i tak co chwilę, a szczególnie właśnie w tej końcówce pierwszej połowy. No i wtedy właśnie po jednej z takich przebitek Tejan przejął piłkę i pobiegł w kierunku bramki Korony. Wydawało mi się, że już z tym podaniem trochę się spóźnił, bo podał do Huseina Balicia, czyli również do zawodnika, który debiutował tym razem w L K S-ie. Riza Durmisi nie zagrał w ogóle, nie było go nawet w kadrze, a tu Husein Balić, który właśnie ma też przeszłość w europejskich pucharach, który ma przeszłość w reprezentacji Austrii, dostał piłkę od Tejana, to on wyszedł właśnie w pierwszym składzie, dostał piłkę tam od napastnika L K S-u i wykończył, ale jeżeli spojrzymy sobie na tą sytuację, to ten jego strzał nie znalazłby się w bramce, gdyby nie wślizg obrońcy Korony, bo tam piłka poszła po rykoszecie. To na pewno nie był błąd Forenca, ale jednak jeżeli spojrzymy sobie na ten strzał, no to, to nigdy nie wpadłoby do bramki, jeżeli no, nie uderzyłoby, jeżeli nie trafiłoby obrońcy Korony, bo Balić uderzył tam z zewniaka i ta piłka w ogóle wyszłaby moim zdaniem za linię. No ale trudno, takie są niestety realia obrońców. Trzeba bronić dostępu do własnej bramki i to właśnie zrobił w tamtym momencie obrońca Korony. No nie wyszło to na dobre, więc do przerwy było jeden do jednego i druga połowa Czy ja wiem, Ł K S wydawał się drużyną lepszą, bo była nawet sytuacja, w której Kay Tejan, no, co prawda był złapany na spalonym, ale Kay Tejan wykorzystał sytuację i mogło być dwa do jednego tuż po przerwie. Okazało się, że był spalony i faktycznie e, offside był, dlatego bramka nie została uznana, ale właśnie dlatego powiem, dlatego właśnie mówiłem o Tejanie, bo to był zawodnik wyróżniający się w tym meczu i myślę, że jeden z lepszych na pewno na boisku, bo no, potrafił takimi niekonwencjonalnymi zagraniami skruszyć te mury Korony i nawet jeszcze raz zrobił to samo, gdy podał piłkę do Daniego Ramireza i tam już spalonego nie było. Ramirez, jeżeli by tą sytuację wykorzystał, to byłoby dwa do jednego około siedemdziesiątej minuty, więc Ł K S już wtedy naprawdę byłby bardzo blisko wygranej, a tak Ramirez nie wykorzystał sytuacji. Ten strzał obronił Konrad Forenc, kapitalna interwencja. Uważam, że zachował się bardzo dobrze. Więc Forenca dobry mecz, chociaż czasem też pamiętałem takie momenty, gdy po prostu wykopywał tę piłkę trochę na oślep, trochę do przodu, zamiast ją przytrzymać. Korona próbowała, no jak próbowali zawodnicy wycofać do tego bramkarza, no to po to, żeby właśnie tę grę uspokoić, a tu Forenc od razu buch do przodu. To było czasami bezsensowne, ale jednak jeśli chodzi o kwestie typowo bramkarskie, Forenc zagrał dobry mecz i dzięki też Forencowi Korona ten mecz wygrała, bo gdy wydawało się, że już po prostu będzie jeden do jednego, gdy zespoły podzielą się punktami, że Ł K S pierwszy raz wywiezie punkty z wyjazdu, no to poszła długa piłka, Remacle zgrał piłkę do Danego Trejo, do absolutnego debiutanta w Koronie Kielce. Trejo przyjął piłkę i uderzył kapitalnie po długim rogu. Świetna bramka Meksykanina, zawodnika, który strzelał w lidze U S L, czyli można powiedzieć w takiej drugiej lidze amerykańskiej. Strzelał tam bardzo dużo bramek, o tym już opowiadałem też w odcinkach z transferami. Możecie sobie posłuchać na temat również tego zawodnika w innych moich odcinkach wcześniejszych. A jeżeli miałbym spojrzeć na tego piłkarza, no to dużo piłkarzy Korony na niego grali, dużo mu podawali, dostawał piłkę bardzo często. No i w końcu dostał taką, że po prostu no, miód. Jeżeli spojrzy się na tę sytuację, na tą bramkę, to naprawdę była ona bardzo ładna. Więc z pewnością Korona może być zadowolona z tego transferu. Też mi się podobał inny zawodnik, który również przybywa, powiedzmy, z tych stron, już chwilę gra w Koronie, ale Dominick Zator. On też grał nieźle, chociaż pewnie nie popisał się przy straconym golu dla Korony, ale podobało mi się jego, podobała mi się jego kontrola nad piłką i w sumie można rzec, że zawodnicy z tamtych rejonów jakoś sobie w tej Koronie nieźle radzą i na pewno Trejo to jest duży plus dla Korony. Ciekawe, jak też to jak jego sytuacja się rozwinie w kolejnych meczach, no bo on wszedł teraz z ławki, ale pokazał się naprawdę z niezłej strony. Ł K S znów traci bramkę w doliczonym czasie gry. Ja pamiętam na przykład takie spotkanie ze Śląskiem Wrocław, gdy też tracił bramkę. Wtedy to po podaniu Borthwicka Jacksona bramkę strzelił Piotr Samiec-Talar i Śląsk wygrał z Ł K S-em dwa do jednego.
Mimo tego właśnie, że Ł K S też grał dosyć niezłe spotkanie. I tutaj ta druga połowa znów można czuć spory niedosyt na rzecz Ł K S-u, a Korona dzięki temu zwycięstwu odskakuje i wyskakuje ze strefy spadkowej. Korona ma już dwadzieścia jeden punktów, Puszcza Niepołomice dwadzieścia, Ruch trzynaście i Ł K S wciąż ma punktów dziesięć, więc trzech Beniaminków jest na ostatnich miejscach w strefie spadkowej, więc tak jak w Ekstraklasie się szybko pojawili, tak szybko mogą też z niej zniknąć. Tyle na dzisiaj na temat poniedziałkowego spotkania, a ja zapraszam Cię w kolejnych dniach na kolejny odcinek, w którym opowiem o całej kolejce Ekstraklasy w skrócie, więc wszystkie mecze, które się wydarzyły w tej kolejce Ekstraklasy, będą w takim flashu, można to nazwać, ujęte i kto nie oglądał y, tych spotkań jakichkolwiek, no to będzie mógł sobie posłuchać o tym, co się wydarzyło, najważniejsze rzeczy, kto strzelał bramki i też y, co działo się takiego ważnego w tej kolejce, więc dzięki za dzisiaj, zapraszam do oglądania moich filmów i do zobaczenia przy okazji kolejnych odcinków.